Nie zawsze możesz powiedzieć tak, ale kiedy przychodzi ten moment, radość staje się wielka. Pyszna czekolada Kinder z mlecznym nadzieniem kryje wiele smaków w małych batonikach. Kinder Chocolate. A little, a lot.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Podwójne szczęście, co?
Potrójne.
I potrójne wydatki.
No tak.
A w Plusie na święta każde pana szczęście ma abonament za pół ceny.
Ja się chyba urodziłem pod szczęśliwą gwiazdką.
Brawo ty.
Brawo ja.
Dziękujemy.
Na gwiazdkę w Plusie kolejne karty nawet za pół ceny. 12 giga i wszystko bez limitu. Kup wybrany Samsung ze zwrotem nawet 400 zł. Plus lider technologii 5G.
Daj nowe życie ubraniom, których już nie nosisz dzięki Vinted. Zrób zdjęcie, dodaj i ustal cenę. Sprzedawaj bez opłat i zarób na porządkach w szafie. To takie proste. Pobierz aplikację Vinted.
Szukam prezentu dla męża.
Szukam prezentu dla żony.
Mąż uwielbia sport. Teraz w Play mamy smartfon z nowoczesną opaską sportową.
Żona kocha muzykę.
I smartfon z bezprzewodowymi słuchawkami i z tym ekstra głośnikiem.
Święta! A dopiero był lipiec, potem był sierpień, wrzesień, październik.
Super okazje na święta w Play. Wybierz Oppo Reno 4 Lite, a bezprzewodowe słuchawki oraz głośnik Oppo dostaniesz w prezencie, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Znowu wychodzisz, dom jak hotel traktujesz.
Ale za dobę nie płaci.
Taki jesteś mądry? To go sobie weź!
Warto wynieść się od starych. Przenieś abonament do Plusza, nawet 75 giga i nowa Motorola Moto G 5G w super cenie. Plusz abonament, król internetu.
Męczące uczucie zatkania i ból przy pochylaniu. Gdy mam problemy z zatokami, biorę Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki ma dwa składniki i zwalcza dwa objawy. Odblokowuje zatoki i uwalnia od bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Na gorączkę i nawet ból ucha. Teraz Ibuprom dla dzieci Forte w dużym opakowaniu. To aż 50% więcej dawek. Duży Ibuprom wystarczy na dłużej.
Dzisiaj w Orange Challenge.
Pakujemy prezenty tak, żeby przypominały coś innego.
It's Christmas time again.
And as always,
O, dwa telefony.
Który wybierasz? I to się sprawdza.
Możemy różnie pakować prezenty, ale zbliżą nas te od Orange. Kup Oppo 31 do wybranego planu mobilnego lub pakietu Orange Love i odbierz drugi smartfon Oppo w prezencie. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
Orange.
Wasza rodzinka to musi mieć odporność.
Mamy dzięki Iskial.
Iskial to maksymalne wsparcie odporności. Połączenie najwyższych porcji składników, oleju z wątroby rekina, witaminy D3 i czosnku.
Państwo też biorą Iskial. Każdego dnia.
Iskial. Maksymalne wsparcie odporności.
Już w ten wtorek. Wtorkowy kubełek. 14 kawałków chrupiącego kurczaka tylko 14,95. Zamów i odbierz na wynos lub w drive-thru. I nowość. Sprawdź super ofertę w dostawie. Nie przegap mega okazji tylko w KFC.
Dom. Tu zaczynają się święta i pomysły na prezenty. Może Lego? Lub cichy pomocnik aktywny aż do 2 godzin i wyręczający w codziennych obowiązkach? Już od poniedziałku w Lidlowych, czyli niskich cenach. Aż 20 różnych zestawów klocków Lego, w tym Lego Porsche 911 za 54,90. Robot sprzątający sterowany aplikacją 649 zł. I świąteczne piżamy dla całej rodziny super tanio. Już od 19,99. Domowe święta w Lidlu. Kupuj także przez internet. Tysiące pomysłów na prezenty na lidl-sklep.pl.
Doskonała kompozycja smaku i aromatu. Wyjątkowa jak ty. Woseba.
Hej!
Przed nami naprawdę bardzo dużo ciekawych spotkań.
Nie będę mógł się oderwać od naszych gości.
Naprawdę, jest mi tu super miło.
Muzykę poprosimy głośniej.
No, wiedziałem, że będzie buzia.
Och, tak soczyście.
Obiecałam wam napar.
Ku zdrowotności.
To jest po prostu jesieniara 2020.
Nie ma złej pogody, tylko są złe ubrania.
Teraz wam pokażę fantastyczny gadżet.
Proste, ale z nutką szaleństwa i finezji.
Takie historie uwielbiamy, drodzy Państwo.
Dzień dobry TVN. Codziennie od 8.
Najpierw weksle.
Pieniądze.
Przyjechałeś mnie zabić.
Zaczem?
A bo ja wiem. Ale myśmy go nie zabili, tylko zakopałyśmy.
Kiedy była ostatnia miesiączka?
No właśnie nie było.
Jesteś w ciąży.
Z kim? Proszę wypełnić ankietę. Policzki trzeba mi wypełnić, a nie ankietę. Okej, może w takim razie pakiet Kim Kardashian.
Królestwo Kobiet. Nowy odcinek dziś o 21:30 w TVN.
Tym razem to my zagramy o milion. Zapraszamy na specjalne wydanie Milionerów.
Zwłaszcza, że emocji na pewno nie zabraknie, bo pytania były zaskakujące. Niektóre odpowiedzi także.
Zapraszamy na specjalny mikołajkowy odcinek Milionerów. Do zobaczenia.
Milionerzy. Mikołajkowy dobroczynny odcinek specjalny w czwartek o 20:55 w TVN.
Na program zaprasza sponsor, właściciel sklepów dla dzieci Smyk.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, właściciel zestawu Junior Box.
Play.
Na kreatywne chwile z programem zaprasza sponsor Lego, producent klocków linii Lego City.
A Kasia mówi, że święty Mikołaj nie istnieje.
Co? Oczywiście, że istnieje. Zaraz ci to wytłumaczę. Mikołaj przychodzi 24 grudnia. Olek, zaznacz w kalendarzu.
I 6 grudnia.
Wtedy też możemy go przyłapać.
A może przyjdzie wtedy, jeszcze wtedy?
Niczego nie rozumiesz.
Kinder. Wierzymy w świętego Mikołaja.
Dobre wiadomości, dobre składniki. Mieszanka krakowska. Wawel. Czujesz się dobrze? Czynisz dobrze.
Wszystkiego po tysiąckroć dobrego.
W te święta w Orange na kartę mamy 1000 minut na rozmowy z bliskimi i wytrzymały smartfon LG K42 z 4 aparatami w ofercie bez abonamentu.
Orange.
Ileż jeszcze mam tak siedzieć?
Aż dojdziesz.
<laughs> Co? Do równowagi.
Osiągniesz balans.
Balans to ja mam tak osiągnięty, że wyżej się sięgnąć nie da.
No och, zajrzyj w głąb siebie.
I co ja tam niby znajdę? To coś.
To coś w wyjątkowym smaku berlinek jest zasługą sekretnej mieszanki 8 przypraw i delikatnego wędzenia dymem bukowym. Są parówki i są berlinki.
Szukam prezentu dla męża.
Szukam prezentu dla żony.
Mąż uwielbia sport. Teraz w Play mamy smartfon z nowoczesną opaską sportową.
Żona kocha muzykę.
I smartfon z bezprzewodowymi słuchawkami i z tym ekstra głośnikiem.
Święta! A dopiero był lipiec, potem był sierpień, wrzesień, październik.
Super okazje na święta w Play. Wybierz Samsung Galaxy A20s, a opaskę Samsung Galaxy Fit 2 dostaniesz w prezencie, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Trenerze, ból gardła.
Weź Inovox. Sprawdziłem go. Działa w minutę.
Start za minutę.
Inovox Express eliminuje wirusy i bakterie, a dzięki połączeniu 3 substancji aktywnych zwalcza ból gardła już w jedną minutę.
Naprawdę działa ekspresowo.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Inovox Express. Ból gardła zwalcza w minutę.
A na ostry stan zapalny weź silny Inovox Ultra.
Dzisiaj w Orange Challenge.
Pakujemy prezenty tak, żeby przypominały coś innego.
O, dwa telefony.
Który wybierasz?
I to się sprawdza.
Możemy różnie pakować prezenty, ale zbliżą nas te od Orange. Kup Oppo 31 do wybranego planu mobilnego lub pakietu Orange Love i odbierz drugi smartfon Oppo w prezencie. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
Orange.
Cześć, jestem Gwiazdka Nastka. Z czubka choinki mam świetny widok na kuchnię. I jakie ja pyszne dania widzę. Nie uwierzycie.
Wypróbuj wybrane mięsa prosto do piekarnika tylko 15,90 za kilogram i zachwyć rodzinę i bliskich. Biedronka.
Naprawdę muszę znaleźć chwilę na porządki w szafie. A ubrania, których już nie noszę, sprzedam na Vinted. Więcej tu nie wcisnę. Czas sprzedać rzeczy, których nie potrzebuję przez darmową łapkę Vinted. To podwójna korzyść. Robię miejsce w szafie i na tym zarabiam. Sprzedawanie na Vinted jest proste. Zrób zdjęcie, dodaj i sprzedawaj tysiącom użytkowników w całej Polsce. Ty ustalasz cenę. A najlepsze jest to, że na Vinted nie ma żadnych opłat od sprzedaży. Pobierz aplikację Vinted. Nie nosisz? Więc sprzedaj.
Już w ten wtorek, wtorkowy kubełek. 14 kawałków chrupiącego kurczaka tylko 14,95. Zamów i odbierz na wynos lub w drive-thru. I nowość, sprawdź super ofertę w dostawie. Nie przegap mega okazji tylko w KFC.
Jak przygotowywać się do świąt, to po swojemu. Jak odśnieżać, to na spontanie. Jak się bawić, to tak, żeby się upiekło. Jak coś ubierać, to ze smakiem i na niebiesko. Jak sprzątać, to w swoim rytmie. A kto wpadnie na gotowe, zobaczy najlepsze święta w życiu. Jak świętować, to tylko z Pepsi.
A to za co?
Za to, że gdy inni dopiero wstają, wy już zrobiliście tyle, że moglibyście się położyć. Za to, że gdy inni przenieśli do internetu tylko siebie, wy przenieśliście tam całą firmę. Za to, że gdy inni żyją już swoimi świętami, wy wciąż żyjecie świętami innych. I za to, że jesteście z nami. Albo dopiero będziecie. Przyjmijcie prezent Xiaomi Redmi 9A od Orange dla firm.
Orange.
Pokażę Wam dziś miejsce, w którym dzieje się prawdziwa magia świąt. Dom. To tu rozmawiamy, cieszymy się i razem szykujemy. Nie, nie tylko jedzenie. To nasze wyrazy miłości, pamięci, troski.
Domowe święta w Lidlu. Zawsze w Lidlowych, czyli niskich cenach. Polska kaczka tuszka 5,99 za kilogram. Polskie mleko UHT złoty 74 za opakowanie przy zakupie 12. I banany premium 50% taniej 2,49 za kilogram. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Jesteś osobą, która wyzdrowiała po COVID-19 lub przebyła bezobjawowe zakażenie koronawirusem? Potrzebujemy osocza Twojej krwi. Zadzwoń do najbliższego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa i umów się na wizytę. Więcej na www.gov.pl/koronawirus.
Czy ty masz jakieś problemy?
Gdzie się nie obrócimy, tam katastrofa.
Rozmawialiście o rozwodzie?
Nie ma o czym rozmawiać.
No obiecuję, że się ogarnę.
Zawsze tak mówisz.
Poczekaj.
Prosiłam, żebyś do mnie więcej nie dzwonił.
Czasem rozstanie
Ja mam tego naprawdę dosyć.
Spieprzył ci całą młodość i dziecku też spieprzy.
wydaje się jedynym rozwiązaniem.
Że co?
Z rozwodu czego nie rozumiesz?
Rozwód. Walka o wszystko. Nowe odcinki od poniedziałku do czwartku o 17 w TVN.
Chcesz do mnie wrócić?
Nigdy nie miałam takiej gotówki w ręce.
Zamów butelkę wina, będziemy świętować.
Myślałam raczej, że wejdziemy do domu.
Faktycznie robi się zimno.
Ty dałeś mu swoje pieniądze?
Pożyczyłam.
I długo czekasz? Janinka, Co ci to obchodzi?
Co jej nagadałeś? Adam, co jej powiedziałeś?
Teraz się ptaszek już nie wymknie.
Na Wspólnej. Nowe odcinki od poniedziałku do czwartku o 20:15 w TVN.
Już w poniedziałek w Dzień Dobry TVN. Weronika Ciechowska o zmianach w życiu i o tym, jakim ojcem był Grzegorz Ciechowski.
Na ślubie nasz pierwszy taniec był do piosenki Zapytaj, czy cię kocham mojego taty.
Niedźwiodek Puch, Alicjo we kraju Dziwo i Mały Królewic, czyli jak brzmi klasyka na Śląsku i Podhalu. A na koniec zaśpiewa Natasza Urbańska. Bądźcie z nami od 8:00.
Czasem można znaleźć się na celowniku złych ludzi.
Co się stało tamtej nocy?
Ona miała zniknąć bez śladu.
Umarłaś. Pogódź się z tym.
Narodziła się zupełnie odmieniona. Teraz chodzi własnymi ścieżkami. I szuka zemsty. Halle Berry, Sharon Stone. Kobieta Kot. Jutro o 21:30 w TVN.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, właściciel zestawu Junior Box.
Play.
Na program zaprasza sponsor, właściciel sklepów dla dzieci Smyk.
Na kreatywne chwile z programem zaprasza sponsor Lego, producent klocków linii Lego Star Wars.
Wedlowska mleczna czekolada to klasyk i jest z nami od pokoleń. A teraz smakujemy świat na nowo, to dołącza do niej nowość. Nowa mocno mleczna czekolada od Wedla. Stworzyła ją nasza czekoladniczka, Kamińska, Renata. Renata od czekolady. To wracamy do czekolady. Tu miesza się z mlekiem, więcej mleka. Jest gładka i aksamitna. Tak smakuje, znaczy, że jest pyszna. Tak ją jesz, a tak rozpływa się w ustach. Ale dobra. Wedel, spróbuj jaka dobra. A tu chłopiec i zebra, symbol Wedla. Pływają, bo tak się ta mleczna rozpływa.
Tato, dlaczego chmury płaczą?
Chmury nie płaczą, nie mają uczuć.
Uczuć?
Tak. To coś, co czujesz tutaj, w środku.
Na przykład radość?
Mhm.
A skąd się bierze radość?
Może z czegoś tak małego jak... Niespodzianka!
Pyszna czekolada Kinder uwielbiana przez dzieci. Odkrywajcie wspólną zabawę. Kinder Niespodzianka. Radość jest w środku.
W dzisiejszym Orange Challenge
robimy choinkę z tego, co jest w domu.
Piękna. Dzięki.
A najważniejsze to, co pod choinką.
A co pod choinką?
Mnóstwo pięknych prezentów. Na przykład smartfon dla męża. Od Orange.
No i to się sprawdza.
Możemy mieć różne choinki, ale w te święta zbliżą nas super prezenty od Orange. Kup pakiet Orange Love z telewizją, a smartfona Oppo A15 dostaniesz w prezencie. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
Orange.
Ale tydzień w Biedronce codziennie super ceny.
Do soboty herbata Lipton Yellow Label 92 torebki 9,99, a wybrane czekolady Magnetic złoty 49 przy zakupie trzech. Sklepy Biedronka otwarte dłużej.
Moje dzieci rosną, a ich ubrania i zabawki jakby się kurczyły. Na szczęście mam Vinted. Te buty są już za małe, więc sprzedam je innym rodzicom i zarobię trochę gotówki. Koniec z bałaganem. Po co trzymać rzeczy, które już nie pasują, kiedy mogę dać im drugie życie w nowym domu? Sprzedawanie na Vinted jest proste. Zrób zdjęcie, dodaj i ustal cenę. Na Vinted sprzedasz to, z czego wyrosło twoje dziecko, bez żadnych opłat. Zrób więcej miejsca i zarób na porządkach. Pobierz darmową apkę Vinted. Już niepotrzebne? Więc sprzedaj.
Gdzie upolować najlepsze okazje na Black Week? Jak to gdzie w drogerii Super-Pharm? Wielofunkcyjny żel aloesowy do pielęgnacji Holika tylko 22,99. Gdzie? Jak to gdzie w drogerii Super-Pharm i na superpharm.pl.
W polskich miastach organizatorzy informują o kolejnych odwołaniach imprez świątecznych.
To co? Będziemy mieli fajne święta?
W tym roku nie będzie fajnych świąt.
To byłby nonsens. Ciekawe, co na to Mikołaj.
Hotele zamykają restauracje.
Robert, gdzie wy jesteście? Czekamy.
Ważna sprawa. Niedługo będziemy.
Nie mówiłam?
Panie Mikołaju, broda do góry.
W tym roku Mikołaja i magię świąt wspiera T-Mobile. Bądź blisko bliskich i dołącz do największej sieci 5G w Polsce.
W sezonie obniżonej odporności stosujemy Naturel Immunohot dla dorosłych
i Naturel Immunokids dla dzieci.
Naturel Immuno to kompleksowy skład bez sztucznych substancji wypełniających czy barwników. Naturel. Na odporność to naturalne.
Dzisiaj w Orange Challenge
pakujemy prezenty tak, żeby przypominały coś innego.
O, dwa telefony.
Który wybierasz? I to się sprawdza.
Możemy różnie pakować prezenty, ale zbliżą nas te od Orange. Kup Samsung Galaxy S20 FE 5G do wybranego planu mobilnego lub pakietu Orange Love i odbierz drugi smartfon Samsung w prezencie. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
Orange. W KFC jesteśmy dla Was otwarci. Odbierz pysznego kurczaka w drive-thru, opcji parking pick-up, bezkontaktowej dostawie lub na wynos. Zamów szybko, wygodnie oraz bezpiecznie. I ciesz się smakiem swojego ulubionego kurczaka już dziś.
Kochamy świętowanie! Wspólne chwile smakują najlepiej, a w Kauflandzie znajdziecie ćwiartkę z kurczaka po 2,22 za kilogram i cytryny kilogram za jedyne 3,99. To co najlepsze na święta, wspólne jedzenie. Kaufland.
Jakie prezenty dla Was mamy? Zobaczcie sami.
Moc świątecznych okazji w Play. Teraz internet z telewizją Play Now TV przez 3 miesiące bez opłat, a do tego HBO Go w prezencie. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
Kochasz swoje ubrania? Dbaj o nie. Cocolino pomaga utrzymać twoje ubrania jak nowe. Cocolino. Pokochaj swoje ubrania na dłużej. A teraz nowość. Cocolino do prania. Żel Cocolino Care. Usuwa zabrudzenia, pomaga utrzymać kształt i dbać o kolory twoich ubrań. Cocolino. Pokochaj swoje ubrania na dłużej. Chroń przed dziećmi.
Już w ten wtorek. Wtorkowy kubełek. 14 kawałków chrupiącego kurczaka tylko 14,95. Zamów i odbierz na wynos lub w drive-thru. I nowość. Sprawdź super ofertę w dostawie. Nie przegap mega okazji tylko w KFC.
Skaczesz po kanałach? Przeskocz na skoki w Eurosporcie.
Świetne warunki, minus 20 stopni Celsjusza, nic tylko skakać.
Tu znajdziesz komentarz najwyższych lotów i pewne lądowanie, niekoniecznie na cztery łapy. Drużynie Eurosportu nikt nie podskoczy. Trzymaj wraz z nami kciuki za Polaków. Skoki narciarskie na żywo w Eurosporcie.
Najpierw weksle.
Pieniądze.
Przyjechałeś mnie zabić.
Зачем?
A bo ja wiem. Ale myśmy go nie zabili, tylko zakopałyśmy.
Kiedy była ostatnia miesiączka?
No właśnie nie było.
Jesteś w ciąży.
Z kim?
Proszę wypełnić ankietę. Policzki trzeba mi wypełnić, a nie ankietę. Okej, może w takim razie pakiet Kim Kardashian.
Królestwo Kobiet. Nowy odcinek dziś o 21:30 w TVN.
Zapraszamy na specjalny odcinek Milionerów z naszym udziałem.
Emocje gwarantowane, niektóre znaki zapytania przerodzą się w wykrzykniki. Bądźcie z nami.
<laughs> Zapraszam na wyjątkowy mikołajkowy odcinek Milionerów. Do zobaczenia.
Milionerzy. Mikołajkowy dobroczynny odcinek specjalny w czwartek o 20:55 w TVN.
Fakty o 19:00, a w nich...
Dostałam gazem po oczach. Nie było uzasadnienia takich działań, takiej przemocy. Nie zapomnimy tego i nie odpuścimy.
Posłowie powinni zastanowić się, czy to jest właściwe, żeby stawać pomiędzy policjantami.
Jeśli nie będziemy aktywni fizycznie, grozi nam kolejna pandemia fatalnego stanu zdrowia.
Rekomendujemy, aby ludzie szukali nowatorskich sposobów na aktywność w swoim domu.
Od 5 grudnia nie będziemy musieli wozić prawa jazdy.
Przechodzimy od Polski papierowej do Polski cyfrowej. Niestety, gdy dojdzie do stłuczki, to będą problemy.
Na fakty zaprasza Piotr Kraśko.
Na program zaprasza sponsor, właściciel sklepów dla dzieci Smyk.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, właściciel zestawu Junior Box.
Play.
Na kreatywne chwile z programem zaprasza sponsor Lego, producent klocków linii Lego City.
I bang.
Za chwilę fakty. O 20:00 zapraszamy na półfinał MasterChefa. Dowiemy się, kto będzie walczył o zwycięstwo.
Na kreatywne chwile z programem zaprosił sponsor Lego, producent klocków linii Lego City.
Na program zaprosił sponsor, operator sieci Play, właściciel zestawu Junior Box.
Play.
Za wspólne oglądanie dziękuję sponsor programu, właściciel sklepów dla dzieci Smyk.